Hejo, ja jestem w chacie, jako że skończyliśmy osta- ostatnio krowę, to trzeba nowej serii. A jako że dostałem właśnie grę kolejną od tinybuilda. No, dzięki znowu? Okej. Okay. Trochę dla dziwne, ale okej. To gramy w Streets of Rogue. I to jest taki ogólnie taki roguelike, ale no, ale inny dość od innych. No i to będzie cała seria z Klaudią, to jest coś nowego też. Dobra, wiem, że tu, wiem, że ty jesteś w tym miejscu, okej. I najgorsze jest to, że Klaudia musi być graczem pierwszym. Ja jestem...
Player dwa.
Tak, ja jestem tym zielonym, a Klaudia jest tym niebie, niebie, niebieskim.
Stój chwilę. Stój chwilę.
O, tu masz grać postacie.
<gasps> Chcę być gor... Albo nie, chcę być może burzy może.
Nie, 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 nie blokowałem tylko ten, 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 ten.
To chcę być gorilla. Jak się wybiera? A to ja chcę być gorilla.
Ogólnie zagrałem sobie tylko raz, żeby sobie grę przetestować i oblokowałem goryla, czyli Klaudię idealnie.
La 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 la.
No więc, e, Klaudia.
Tak.
E, po, e, na specjalnym ataku e, to zombie.
Chcę mieć gnoma. To, to jest gnom.
Trzeba wygrać slam z zombiakiem, czyli pierwszy musimy mieć zombiaka. Najpierw nie, w, w, wampira pierwszy musimy mieć, czyli tego. A to musimy rozwalić dwadzieścia kroków w jednej grze.
Mhm.
Nawet nie, nawet nie, nawet nie, nawet nie wiem jak.
Mhm.
E, to ja będę z hakerem.
Mm, łysym.
Może być... A, a nie brałem, o.
<laughs> Łysy Games.
Nakleja, klik, kliknij klej guzik. A właśnie, tak, tak bijesz, widzisz. Oj, ale tylko uważaj, bo możesz nie bić też.
Ja chodzę.
Tylko pamiętaj.
Coś ja pierdnęłam.
Co kliknąłeś?
No to...
A nie, to jest to, to jest lunch twój już.
Nie. Lunch? Kacper, pomóż mi ją bić.
Czemu? No to jest niewinna.
<laughs> Jest winna, bo jest brzydka.
To jest brzydka, dobra, zabijmy ją. <laughs> Chodź to! Chodź to, babo!
O!
Zabiła się. O, coś jest kajbacz.
No widzisz, dlatego się takie...
Klikaj, klik, klikaj, Klaudia, E, żeby żeby, żeby, żeby podnosić. Masz, masz piwo.
Widzisz, takie głupie baby się zabija.
Co za pijak? A nie, ale nie, nie, tylko nie, nie zabij mnie, okej.
Czekaj, odejdź. O, już nie wolno.
Hakuj. Może drzwi.
No to drzwi z haku.
O, patrz, tutaj telewizor mogę. Hakowanie telewizji. Co zrobimy? Nie, tego nie pamiętam, że to, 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 to. Wybuchnij! <laughs> Oj, opatrz, bo teraz, teraz, teraz może wejść.
O, idziemy. Niszczymy.
Ej, fajne to jest, nie? Demolujemy dom. <laughs> A, nie, coś, ej, coś, coś pali, uważaj.
Chodź, trzeba zabić więcej bab.
Czekaj chwilę. Czekaj chwilę, okej. Hakuj. Tego nie mogę. E, nie, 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 nie uderzaj w generator może, co? Chyba, że chcesz.
Okay.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Pomóż mi! Zabij go!
Nie, ja zabijam tylko baby.
Klaudia, o, o, to, to, on z babą!
Baba.
Zabij go, małpo moja! Wracaj tu!
A to, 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 to.
Ała!
Ojdź.
Zaraz się umrę, wiesz, czekaj chwilę. Hakuj.
Ała!
E, telewizję właśnie hakuję.
Ale to jest mocne.
Telewizję hakuj. Dobra.
Idziemy.
Czekaj, te, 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 telewizję hakuję. Wybuchnij. Czekaj, to jest banan, widzisz to?
<gasps> Uga buga! Mój pan. Oj.
Ała!
Oj, oj, oj. Gdzie ty jesteś?
Umarłem. Na górze jestem gdzieś tutaj.
Uga buga, uga buga, uga buga, uga.
Nie wiem, gdzie jestem w sumie.
O. Uga buga, uga buga, uga buga.
A.
Schakuj coś. A ja będę zabijała wszystkich. Uga buga, uga buga. O, przecież czego nie wyjdziesz stąd?
Wiesz, chci chciałem wyjść jakby.
Uuu.
No chodź.
Zabij... Ej, patrz, wywaliłam drzwi tą babą.
Klaudia! On, on, on ciekawa, zabij go! Ja też umrę, Klaudia, wiesz, więc wiesz. Zabij go. On ma item jakiś, co, co, co potrzebujemy. Mamy klucz. E, i nie żyje.
Dlaczego się mnie boi? To to.
Moje pytanie... Wy, ej, czemu się nie mogę ruszyć nagle? Weź zabij mnie. Au.
Uuu.
O, ulecz mnie teraz. O, działa, działa, działa. Ulecz mnie jakoś, nie wiem jak. O kurde! Zabrałeś mój itemek, a nie, nie używaj tego. Kliknij mnie coś. Ba, ba, ba siebie idzie.
O! Dlaczego ona bije?
Bo to jest holo, to hologram, już ten, ten mój ten.
O!
Weź kawę z góry.
Zamknęła drzwi.
Nie, weź, weź, weź z góry idź.
No.
Tu, tu chyba będzie wyjście, nie?
O, patrz, serce.
Moje.
Dam ci to.
Nie, to patrz, to, to, to wyjście chyba jest, no dawaj. Jakąś misję masz do zrobienia. Ha. Jakąś misję masz, czekaj. Jaką misję masz?
Nie wiem. Zabić babę?
Możesz zabić.
To ta sama.
To jest gangster, widzisz? Zabicie dziesięciu chyba ich masz, mam, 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 mam do, do blokowania typa. O, ma nóżka, bierz go.
Zabić babę!
O, tu już chyba o to, o to byśmy wziąć na, na misję.
Ju, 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 ju.
Patrz, to jest nóż, to jest nóż, patrz, to jest nóż.
Co ja mam zrobić?
Tu jest nóżka, masz kamerę tutaj. Kółkiem myszki kamerę, kamerę zamiast. Myszka. Pięć B. Kliknij, klik, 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 kliknij ko mnie E. O! Za hajs kraja masz albo za pół swojego H P.
Nie.
Nie, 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 nie tyle hajsu. <laughs> Dobra, da, dawaj, dawaj H P. Dobra.
Mm.
Czekaj, odsuń się. Hakuj. Wieżyczka. Albo kamera, co chcemy. Daj, daj, daj wieżyczkę, dobra?
Mm, to nie działa. Uuu, patrz.
A! O, patrz, twój itemek.
Ojej. Znaczy, czy to to?
Zabić go! O, nie mogę.
Czekaj. Próbuję się nim zająć, okej? A laserów nie mogę hakować. Ej, którędy, którędy w ogóle mamy wejść tutaj? Tak właściwie.
Popatrzę sobie.
O, tu, o, tu drzwi, patrz.
Jakieś drzwi dziwne. Open. Murzyn jest!
Eee.
Baba!
Hakujemy kamerę.
Gdzie ja znikłam?
Wyłącz.
Poszłam do tego czarnego i znikłam.
A!
O.
Eee, te same klawisze postacie, czy jak?
Ja biorę goryla.
Nie wiem, kliknij E.
Bo on jest bardzo mocny.
No haker jest fajny, bo on se ej, tym razem będzie miał włosy.
Nie! Rudy! Nie!
Będzie leprechunem!
Rudy!
Nie będę lepre... Patrz, patrz, będę leprechunem.
Jak, jak się nazywali ci, którzy jedzą tylko warzywa i owoce?
Wegetarianie, nie Klaudia!
Tak, to jest wegetarianin. O, bla, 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 bla.
Dobra, um, pod kukla...
<gasps> Grub, grub.
E, nie, niczym, nie, nie, niczym to jakoś. Za dwadzieścia k... Za dwadzieścia k tych pogniętych klej będziemy mieli ten, ten, wa obleganego wa wampira, wiesz.
A!
To duch.
To duch!
Za zamordowanie ducha jakoś Klaudia mamy też postać jakoś. Tylko nie wiem, jak zamordować duch.
Ale to się nie zabija!
Właśnie wiem. O, jest mocne! Ty, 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 ty nie daj. Obróć obróć ich, ich uwagę, okej? Odwróć ich uwagę.
Bla, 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 bla. No chodź tu, chodź tu. O, tu.
One mnie biją. Dobra, na pół ekran po prostu, no dobra.
No.
E. O, ja wiem już czemu się tak, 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 tak tepam losowo. Mam jakiś kurde itemek, który jak mam mało H P, to mnie tepa w miejsce. Ciekawe, nie?
Może i ciekawe.
Gdzie ty jesteś?
A!
Tu jesteś. Ała, umarłem. Ej, bo ty masz hajsy, chodź na, chodź na niżej. Do, do duchów, do duchów każdej.
Dlaczego?
Bo tam są hajsy jakby... A bo, bo tam są...
A może, ale ty jesteś duchem.
O, tu ma...
Spróbuj ich bić.
Nie mogę w ogóle bić teraz.
A, no chyba, że... Chodź, uciekamy.
Kliknij E na mnie i, i zapłać...
O, wiem, ale trzeba uciec.
Zapłać, ale zapłać za mnie pierwszej.
O.
Pełne H P, okej. Jak samo itemy, czekaj.
Zabierz, ja idę. Sam sobie będziesz walczył.
Kurczę. Nie podoba mi się to, ale okej.
Trzeba uwolnić tą pani i zabić, bo jest babą.
Bo, ale taka, bo...
Nie, ja jestem mężczyzna! O, zabita.
Ja hak- hakuję komputera.
A! O, patrz, coś z tego poszło.
Uuu.
Ber. Wyszło z kelnera.
Co to niby jest? Czemu ty każdego mordujesz? Okej, ja. To, to jest nasze.
Dobra, dobra, dobra.
Czekaj, czekaj. Chodź, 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 chodź. Unikam go. Jego się hakuje. Mamy nową postać, robota mam teraz ob odblokowanego.
Nie, ja chcę być gorylem cały czas. To jest najlepsza postać.
Odblokowałem robota. Uciekaj, Klaja.
A!
Teraz to będzie bił każdego Klaja, uciekaj. Pomóż mi!
Nie!
Dobra. Hakuję, hakuję, okej, ha hakuję, chodź.
Dlaczego jest tak dużo? U.
Dobra, już teraz, teraz, teraz nie zły Klaja bardzo. No uciekaj, on nie jest na Klaja, on nie, on nie jest na, on nie jest na Klaja.
Czego on leży?
Mój numer. A, może leży, może, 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 może się.
Ja idę do domku, nie wiem jak ty, będę tam bezpieczna.
Mieliśmy misję robić! Klaudia!
Sam rób.
Chyba jednak e, zrobimy... O, o to musimy mieć ten ten demek.
Co to jest?
Jak skrzynka. Chodź.
O, to da baba jakaś.
Chodź.
Czekaj, tylko pierwszy ją zabiję.
Ja potrzebuję pomocy.
Okej.
Ma skrzynkę. Pomóż mi, rozginę! Otru, otru, otruło mnie! A ja nie żyję.
O! O, zabiłem go. Uuu, hamburger.
I pi, i, i kijek by, by, baseballowy.
O, myślałam, że chciałeś powiedzieć.
Weź, weź moje itemy.
Myślałem, że myślałam.
Banana, banana kleje jest, pod banany masz.
O!
Pod kół. Pod, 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 pod kół itemy masz, wiszka.
Aku.
Ale nie, nie, nie tak.
Zjedz.
Eee, prawą, masz prawym guzikiem spróbuj. O, już masz, masz H P. No, jeszcze, jeszcze prawym guzikiem. I hamburger, i hamburgereczka jest. No chodź.
Uuu.
Ehm, teraz musimy chyba iść do, do wyjścia na górę.
Mam skórki. A co jak podło...
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Możemy Klaudia, ten, ten. Weźmy za H P, że to.
Okej. Ale on cię zabije. zabije.
Hakuję go, kurde, no co.
Ui.
On na mnie się uwziął!
Zabiję go. Dobra. Klaj ma broń, ma, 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 ma pistolet. Ma pistolet.
Zaprowadź go do skórki banana!
Zabiję bota.
No dlaczego?
Ale uważaj, bo on boję po śmierci. Jak zabijesz kogoś kaskórko, to, by, to będziemy mieli jeszcze komedianta chyba widziałem.
No właśnie, dlatego chciałam.
A chodź.
Czekaj, bo oni mają pacjenta. A pacjentów się jeszcze bardziej trzeba, jeszcze bardziej trzeba zabijać. O kurde, wszystkich naraz.
Ała!
Ojć. E, to nie ja.
Hajsy. Tam niżej masz hajsy jeszcze. H P daj coś daj piwo, no. Może, może użyć. No, ty, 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 pra, prawym guzikiem.
Piwo to?
Chodź stąd.
Małpka lubi piwo.
Resztę, straszę go, je, je, jakim duchem. A weź niżej. O tu, o to podnieś, to, to podnieś. Podnieś to. To jest do bicia, chodź, zaraz chodź. To, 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 to jest ta to jest paka to, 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 to jest paka policyjna.
My jestem policjantem? No to mówię, że jestem policjantem.
Tak, chodź, okej, chodź, chodź na górę.
Małpka policjant.
Nie, nie, uciekaj.
O kurde.
Do góry. Zabraliśmy kraj przecież. To, co potrzebowaliśmy, zabraliśmy kraj, chodź. Masz klucz. Chodź na górę, po prostu uciekaj, o tu. Windy. Co? Znowu sobie misję? I ich.
O!
O kurde!
Co tu się stało?
<laughs> Nie wiem, umarli wszyscy.
<laughs> Ale ja...
Dawaj znowu E. Dawaj, kliknij E. Teraz, ja, teraz sobie zagram, kurde, tym wampirem, co? Co on potrafi? Specjalna umiejętność gry, gryzienie.
Bić.
Ona może kraść, on może kraść H P innym. O, krew to jest tylko... Tylko krwią może, mo, mogę sobie ogólnie H P odnawiać, to jest trochę złe. Niewidzialny jestem dla kamer, o, też ciekawe.
Hmm.
Okej.
A nie przed przypadkiem przed lustrem?
Jeszcze... Jeszcze, je, je, jeszcze mam problemy z wilkokami bardzo.
Bla, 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 bla. Zabijamy go! Zejdź, Kacper.
Zabij go.
O kurde! Ale ja jestem zdolna do takich rzeczy. Co ja mu zrobiłam? Co ty mu zrobiłeś?
Kradłem H P, wiesz, gryzę go właśnie. Daj, daj, daj go.
Zejdź... Ała!
Manusza. Ej, to jest fajna gra, nie?
Czyż tak?
Robimy z tego serię, co nie?
Cześć! Zejdź. Jak oni przez ściany zabijają?
Bo, bo mają, mają pistolet lepsze jeszcze.
Chodź tu, Kacper. A! Ale nie da się przez ściany!
Użyj ręki do tego, o, o, o to okno wali, ale tam, ale tak mocno. A, oj. Ma nóż.
O!
Ło, paczka!
O kurde. O, mam mało życia.
Zepsuł mi się mój nóż.
O,
Mam, mam pałę, mam, mam, mam pałę baseballową.
Dobra, wchodzimy. Proszę pana. Widzę, że pan zaczął srać. Dlatego chciałam panu pomóc.
Eee,
Bo mogłam mu się wysrać. Kacper, jestem dobra?
bardzo.
Nie bij goryla! O! O, tak lepiej.
H P. Czyli H P darmowe i bierzemy, okej? To jest dobre. A ty, a ty gdzie poszłaś?
Nie won! Gorylkowi się mówi cześć. O! O patrz!
Masz tu...
On, od kiedy ludzie srają z pałką?
Mm, on, on, bo on może. Ta, ja masz tutaj itemki do, do, do leczenia, okej? Bo ja, bo ja tego nie mogę użyć.
Mm, Okej.
Masz piwo. Czego? Dawaj to.
Gorylek lubi piwo.
Chodź tu, tu, o, widzisz, masz. Goryle piją piwo, okej, wiem o tym.
Nie! Zejdź stąd, proszę.
Czekaj? Nie, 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 czekaj.
A to ja idę zabijać innych.
A dobra, no to, to może, może być jednak.
Dlaczego ty wszystko zabierasz, kradzieju?
Mam, mam kasę sejfu. Mam pieniędzy trochę dużo. Teraz, te, teraz, te, teraz zginiesz.
O! Szkoda, że ja powinnam mieć.
Au! Ała!
Ojdź, nie do ciebie.
Chodźmy.
Do dobra, dobijam ją. Hamburger, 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 ham, ham.
A gdzie mam misję w ogóle jeszcze? Exit. O, tu mamy, widzisz, Klaudia.
No.
Zneutralizuj, chodź, dobra?
Idziemy.
Już wiem, co mamy robić, tak, nie? Mam mapę. E, czekaj, bo tu pójdzie.
Czej, łysy nas goni.
Czekaj, zjem go. Zjem go!
Zjem go razem z tobą. Kanibal, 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 kanibal.
Nie. O, nów.
Jesteś kanibal.
Mam jakąś K strzykawkę.
Co to jest?
Musimy go, musimy go zabić, K S.
Idziemy tam.
Nasza misja jest taka, że musimy go zabić.
Zejdź, ja chcę wywalić.
Ała, Boże, Boże, prawie walnąłeś we mnie. Czekaj, nie, nie, czekaj, co to mówi? Nie, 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 nie mogę tak jednak, okej.
Knock.
Zapukała się, super, tu wyszedł stąd. Ale mądre, nie, Klaudia?
Mhm.
Dobra, kolejna, kolejna misja. Um, ukradnij itemek. Zabijając typa. Znaczy, ała!
No dlaczego stoisz koło mnie, gdy wywalam drzwi?
Czekaj. Weź, weź kawal, bo nie mogę.
Knock, knock.
E, wywal. O, to działa, okej, dobra.
Dlaczego drewno?
Czekaj, nie, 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 kamera, tu, tu kamerka, ja.
No to ty idź.
Ja mogę iść.
Taki mądry jesteś.
I, czekaj.
Idę gdzie indziej, pa.
Otworzyłem zamknięte drzwi. Tylko to, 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 to otwarte, widzisz? Nie, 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 nie idź tam, Boże, Boże.
Kacper.
Chodź. Chodź.
A, tu przejście. Pomóż mi.
To zejdź, bo chcę użyć super ataku.
Użyj, dawaj, dawaj, dawaj.
Oj. No sorry, nie trafiłam.
Idź, bij, bij, dawaj. Dobrze.
Tak to bywa, że ktoś przegrywa.
Mam, mam, mam itemek. Dobra, może, teraz może, teraz może wyjść.
Piwo. Co to znaczy dwa?
To swoje H P.
O!
Jest, jest to, prawym guzikiem wszystko.
Ojcz.
Wszystko jest. Dobra.
Jaj.
Hajsu więcej. To, to ci będę potem mówił.
Idziemy tamtymi drzwiami.
No, od, o, o, od, otwórz je.
Dlaczego wchodzisz?
Dziękuję. Wyżej. Wyżej miałem przejście. Fajna gra, co nie?
Szkoda, że jak ja robię ten super atak, to mnie tak daleko nie wywala, a jak kogoś bije, to wywala go daleko.
Jakoś byś to wala...
No.
Czekaj, H P. Jakoś byś to wala, to, to wala głównie we mnie, więc wiesz. Chodź, no chodź, chodź tam.
Wow!
Ziu. Mamy achievement za wygranie tego pierwszego levela.
Szybka ta winda.
Mamy taką, jakie mamy Klaudia? O, co chcemy Klej? Jaki chcemy trade? Follow gain extra health, follow the get fast Layla.
Za banana. Za piwo!
Ja chcę graceful.
Piwo!
Ale co pi...
Za piwo!
To było to było kab... Bardzo mia miałem level up, okej. Okay. Chodź.
Trzeba było wziąć piwo.
Nie było piwa.
Ty, to, to głupia gra.
Pomóż mi! Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi!
Zejdź! O! O! Widzisz, wszystkich wywala tak daleko.
Tak samo mnie.
Widzisz, nawet ciebie, a mnie to co?
Ej, to duch poczka.
Ja potrzebuję jedzenia teraz. Ktoś utrzymuje biednego chłopca, a masz. Witaj, bie... A on, ty masz pistolet!
A mapa nie może... A, a, a mapa go nie może mieć.
A!
Dawaj go tu.
Dobra, ty sobie go weź, bo ja mam mało życia.
Ała.
Jak znajdziesz jakieś żarcie, to mi daj.
Ja nie wiem, czy już mam żarcie.
A! To wywal coś na ziemię, przecież możesz.
Eee, czekaj. Nie, nic nie mam. A nie, mam H P, mam, mam, mam H P. Mam alkohol, Klaudia.
<gasps> Daj mi, ja lubię. Ej, możesz ode mnie wziąć. Bo widziałam ten.
Mhm, no, czekaj. No tu masz, chodź, tu masz. Chcesz, Klaudia, może strzykawkę jakąś dziwną? Co nie zrobi?
Nie, ale chcę go zabić.
A masz kawę, patrz, weź, weź to kawę strzykawkę.
Czekaj, bo nie dokończyłam go zabijać, chodź.
Patrz tu. Dobra, no, no. Już, Klaudia, czekaj, e.
Nie, on ma pistolet. Ej, głupia babo.
Przekup go.
Pomóż mi!
Co, co ja?
Ja nie żyję.
Policjant, chodźmy go zabić.
A daj H P, tylko to, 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 to dużo.
Chodźmy zabić policjanta. Zejdź.
To otwórz drzwi. Otwórz drzwi, małpo.
Policjant!
<laughs> Czekaj.
Co to ksiądz jakiś jest?
O, pomóż mi, o, o ma pałę!
O kurde, mocny ksiądz.
O ma pałę!
Nie chcę zabijać księdza, więc ty zabij.
O, pomóż mi, o ma pałę!
A, wilka ma!
E, nie mogę klawy. Ja nie mogę być kawilku, pamiętasz, Kaja? Pomóż mi. No dobra, okej.
Co ty, doktorku, robisz? Ja.
Chodź, um, e, czekaj.
Czekaj, bo policjanta mieliśmy zabić.
Ale to ma misję.
A?
Drzwi mi tu, e, drzwi tu, otwórz, bo jeden ten, bo tu, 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 tu.
Uga buga, zejdź.
A, o, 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 o to, o to, o to.
O, sam otworzył.
Aha, super. O, e, o to, o to otwórz. Tutaj.
To było dobre.
I tu, e, i tam ten dole jeszcze.
Iu, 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 zejdź.
Tutaj.
Oj.
Ale traf tym razem.
Iu, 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 iu. Iu, iu, iu.
Okej, poszła pierwsza misja.
Hobro.
Jeszcze dwie misje.
Mi się wydaje, czy tam jest papier toaletowy?
Wezmę to... A teraz czekawka. Patrz.
Rolka.
O mój, o mój item, o mój item, czekaj. To, to mój item, głupku.
Mm. osiemdziesiąt noży.
Czekaj.
Wow.
Zabij. No, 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 to, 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 chodź i, i wyżej to, to, no. Ja masz T H P. No, ma, weź to.
Wow!
Tak, ale ca, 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 ca swoje item weź. I, o, pał, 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 mam, mam pał policyjną nawet.
No, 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 no.
Mam granaty skądś.
Grat? No.
Granaty. Chodź.
Policjant!
Ała! No, chciałem się uleczyć.
Ojcz. To masz tam... Ja biorę. No hamburger!
Oddam ci zaraz, czekaj.
O kur...
Eee, dobra, co jeszcze zrobimy?
Moja wziąć od niego.
Pomóż mi! On ma broń, on ma broń.
Nie! Zły chłopczyk! O! To ma jeszcze broń. Czy ty nie umarł?
Tu duch jakiś tu... O, bo nie widziałem tego, nie, nie wiem czemu.
O, woda, ale fajna.
Chodź. A mi, mi się kończy H P trochę. Zabij tą babę tutaj, trzeba zabić ją.
Yy. Weź od tej baby krew może.
O, tu drzwi otwórz z tyłu.
No weź od tej krew, brzydko.
Ale tu jest, ale tu, tu, ale tu jest jedna.
Ale to jest policjant.
Aha, po. Mają broń! Z nie żyję.
Ale fajnie.
Tam moje hajsy mieszkają, to ty, ty, ty potem pomożesz. Okej?
O kurde, poleciał aż na koniec.
Uważaj, o, masz strzykawkę jakąś dziwną.
Moje!
O, tu miecz w ogóle. Robisz hajsy. Tam. A, uderz mnie, okej. To, to moje itemy, to moje itemy, to moje itemy.
Oj, chodź tutaj, bo ja mam sto dwadzieścia.
No bo to moje hajsy wyrzuciłeś, nie?
Tak, moje.
Dobra, e, chodź tu. O tu, otwórz drzwi, okej. E. Ała.
Noc.
Ale walnij.
Nie, pierwszy trzeba zapukać!
Ale to nie było... No dobra, już może być. <laughs> Wiesz, zapukać, potem zabijać na Klaudia.
Tak?
Żeby było miło. Może być miła.
No właśnie, a ona chciała, zam- ona chciała zamknąć drzwi.
Ała. To było bardzo niemiłe.
Chodź.
Dobra, chodź, mam jeszcze misję. E, gangster. I tego musimy uratować.
Nie chcę.
Ale musimy, bo nie, bo nie, bo nie, bo nie, nie wygramy.
Dobra, ale pierwszy zabijemy niemiłą babę, która gdzieś... O! Niemiła baba!
O, fajnie.
O.
No chodźmy.
Gdzie to?
E, czekam z kamerę, okej. Chodź na górę. E, tu nic, tu nie ma w sumie, czekaj. E, niżej musimy iść, niżej musimy iść.
Daj hamburgera.
E, mogę dać, czekaj. Masz.
Hamburger, hamburger, hamburger zjedz.
A, a jeden ją. A, że nie, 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 to był błąd chyba.
Duży błąd, ich jest dużo.
No, no nie wiem. <laughs> To nie wygląda jak dużo.
No teraz nie. Chodź.
Dobra, tam. Wampir spoko, o tego, o, o tego musimy uratować jeszcze.
Ej, tam jest pełno ludzi. Zabić?
Nie, uratować tego musimy.
O, nie podoba mi się to.
I to ostatnia, i to ostatnia misja jest.
O, tej leż- od tej leżącej baby weź życie.
Bożenko bi... Nie, bo... Z nie osiemdziesiąt przecież, bo...
No to weź je od niej.
Czekaj.
Ty idź od niej więźnia, ja idę wywalić.
Nie, bo to chyba policja wszędzie.
Czekaj, zabiję tego policjanta.
Można zrobić.
Teraz możesz...
Czekaj, tu, tu, patrz.
Teraz możesz tą babę. Nie, ty nie możesz!
To było naukowiec, dlatego cię bił. O, dzięki.
Spróbuj tylko policjant. Aha.
A mam piwo, tu od, od, od piwo dropnął.
Moje!
Bierz.
Lubię.
Lubię piwo. Dzień dobry. Proszę panie, weź, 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 weź.
Zejdź!
No. <laughs> Sposób na wszystko, sposób kraju na wszystko. Przebić się przez ścianę po prostu. Trzeba, bo trzeba komputer jakiegoś znaleźć.
Tak?
Albo... Nie, nie, tego, tego, tego się nie da. O.
Da się.
Okej, nieważne.
Widzisz?
O, o Klaja. O, nie, o. No umarł!
O nie.
No dobra, e, ale, ale okazało się, że jednak e, wygraliśmy. To, to, to piętro, więc chodź.
Czekaj.
Czekaj, czekaj, jeszcze H P.
Idziemy złodzieja zabić.
Ja jeszcze H P od niej wezmę, okej? Na ratunek! A to nie. Ale nie chcę H P.
Dobra.
Mam łom. Dobra, chodź na górę.
Nie lubię lu- Nie lubię wegetarianów.
Kradnięcie H P jest fajne, powiem ci. Dobrze, jestem murzynem. <laughs>
Exit.
Co byś chciała, Klaudia? Jaki trade?
A co jest?
Eee, łatwiej przebijać innych przez ściany. Albo, a, albo twoi koledzy...
Cokolwiek powiesz, ja chcę przez ściany.
Dobra. <laughs> De, ale to, ale to już będzie koniec. Oj. Musimy tego uciekać. Znaczy, to już ogólnie będzie chwila, bo koniec filmu, tak? Więc e, narka ludziska i...
Goryl was żegna!
O Boże, poczułem cringe.